Drzwi otwarte to świetna okazja, by zobaczyć, jak wygląda szkoła od wewnątrz, obejrzeć sale, w których będą się uczyć dzieci, porozmawiać z nauczycielami, zapoznać się z ofertą zajęć dodatkowych czy z sukcesami placówki.
Przede wszystkim zapraszamy rodziców dzieci, pierwszaków tych klasy pierwszych. To spotkanie będzie się składało jak gdyby z dwóch części. W pierwszej części, takiej artystycznej, zaprezentują się uczniowie klas, którzy biorą udział w zajęciach teatralnych w języku angielskim i oni tutaj pokażą nam przedstawienie pod tytułem Robin Hood. Będą też klasy, uczniowie z klas sportowych, będzie pokaz taekwondo. No i będzie jeszcze, ale to niespodzianka, nauczyciele przygotowują specjalnie na drzwi otwarte coś tutaj, ale to będzie niespodzianka, a w drugiej części zapraszamy rodziców do naszej kawiarenki na rozmowy z nauczycielami, a dzieci zapraszamy na atrakcyjne zajęcia ruchowe, plastyczne, muzyczne. Otwieramy wszystkie sale, jesteśmy do dyspozycji, wszyscy nauczyciele, pracownicy szkoły. No i myślimy, że te drzwi otwarte troszeczkę pomogą rodzicom w tych przyszłych wyborach. No i mamy nadzieję, że rodzice wybiorą naszą szkołę.
Jak przekonuje Milena Wieczorek, warto wybrać jako miejsce nauki swoich dzieci szkołę podstawową nr 12.
No myślę, że nasza szkoła jest taka atrakcyjna dla wszystkich uczniów. Bardzo dużo się tutaj dzieje, jak tutaj możemy pokazać na tych drzwiach otwartych. Są zajęcia teatralne, też z językiem angielskim. Jest dużo zajęć sportowych. Nasze maluchy tutaj są szczególnie pod taką troskliwą opieką, a myślę tutaj o pierwszakach. Mamy specjalną świetlicę, przygotowane sale do tych pierwszaków.
Drzwi otwarte w szkole podstawowej nr 12 na osiedlu Zwycięstwa rozpoczną się w poniedziałek 9 lutego o godzinie 17.